Siema, jestem trzeci, w dzisiejszym odcinku zagram sobie w U F O Universe, czyli w symulator, e, no U F O, w symulator U F O. Także słuchajcie, tutaj e, jak widzicie, mamy na początku tutorial, więc lecimy sobie tutaj, okej, i atakujemy, okej, więc zobaczmy, jak się tutaj w to gra. Tutaj się atakuje, jak widzicie, mamy tutaj takie sejfy, rozwalamy sobie tutaj z tego statku kosmicznego safe. No i z tego sejfu tutaj nam, jak widzicie, wyskakują już e, pieniążki. E, Także tutaj e, bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda. Podoba mi się wygląd tej gierki, jest nawet okej, fajnie, fajnie to wygląda. Więc słuchajcie, ja już sobie tutaj robię ten cały tutorial, a wy zostawcie oczywiście suba z dzwonkiem i łapkę w górę na samym starcie. E, Będzie mi bardzo miło. No i dobra, okej, tutaj sobie atakujemy, dobra, atakujemy, atakujemy. Dobra, mamy już, jak widzicie, ponad pół tysiąca monet, więc bardzo fajnie. Czy ja mogę w ogóle to tak klikać cały czas? Jak będę tak klikał, czy, czy to się przyspieszy? Chyba nie. Ale dobra, mamy już rozwalone, okej, mamy w ogóle jakąś czapkę, rozwaliłem już tutaj kilka sejfów i mamy tutaj czapeczkę. No i mamy tutaj czapkę, dobra, i teraz y, zobaczcie, tutaj mamy inwentory. Okej, tutaj mamy różne rzeczy, mamy tutaj też pety, jakieś y, też tutaj y, miksturki. No dobra, lecimy sobie, słuchajcie, dalej. E, dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Tutaj mamy w ogóle jakieś nagrody, czy ja mogę to mieć? Nie, bo trzeba mieć V I P a, y, chyba trzeba mieć V I P a, żeby tam wlecieć. Czy mogę tam wlecieć? Aha, mogę wlecieć, ale nie mogę tego odebrać. No to f-, ciekawie, ciekawie, dobra. E, rozwalam sobie to, w ogóle czy można atakować kilka rzeczy naraz? Chyba nie można. Nie, nie można, czyli atakujemy sobie jedną rzecz. Dobra, czyli atakujemy sobie jeden safe na raz. E, dobra, okej. E, żeby mieć, słuchajcie, kolejną krainę, tą drugą, trzeba mieć, e, dziesięć tysięcy monet. Dobra, mamy już prawie tysiaka, więc dosyć tutaj na razie to idzie okej. Dobra, atakujemy sobie to i zobaczmy, co my tutaj mamy. Aha, tutaj mamy sobie tele-, tutaj mamy teleport. Tutaj mamy różne prezenciki też za czas grania, okej, spoko. E, no dobra, czyli za dwie minuty niecałe będę miał już jakiś pierwszy prezencik, więc sobie tutaj go na pewno odbiorę. E, dobra, zbieram sobie tutaj oczywiście jakieś sejfy. Dobra, czy tutaj mamy coś innego? Tam mam w ogóle jakiś większy sejf, tam mam jakiś większy sejf, więc zobaczymy, bo on pewnie da mi więcej tych monet. Okej, tutaj tutorial, e, bo tutaj cały czas robię ten tutorial. Okej, teraz słuchajcie, rozwalam sobie ten sejfik, dobra. Teraz pokazuje nam, żebyśmy polecieli sobie tam. Dobra, no to lecimy sobie. Czy można tutaj przyspieszyć? Chyba nie można. No niestety nie można tutaj przyspieszyć, ale może tutaj właśnie... Okej, tutaj mam jakiś beam shop. Okej, tutaj mamy damage, tutaj mamy też damage, damage, damage. Ha, czyli tutaj się ulepsza damage. Okej, e, no spoko, to ulepszymy sobie, słuchajcie, damage. No tutaj skoro nam już tutaj, skoro nam tutaj kazało kupić sobie to, no to kupujemy. No i mam teraz dwa razy damage, więc teraz będę dwa razy szybciej to wszystko tutaj rozwalał, więc zobaczmy. Ja bym sobie zniszczył ten lepszy save, ten taki podwójny, bo jak widzicie tutaj mamy taki właśnie podwójny save. No i zobaczymy, dobra, teraz to będzie już biło o wiele szybciej. E, Chociaż tutaj na tym sejfie nie będzie tego widać, ponieważ on jest e, mocniejszy, bo to jest ten, jak wi-, e, no jak widzicie, większy sejf. E, zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda w tych mniejszych sejfach. E, dobra, więc rozwalamy sobie to, uwaga, zobaczmy, ile mi z tego sejfu w ogóle wypadnie tych monet. Dobra, już się kończy rozwalać, uwaga, jeszcze chyba raz dostanie, albo dwa maksymalnie, no tak, dwa. I uwaga, dobra, mamy tutaj jeszcze gemy, mamy gemy, trzy gemy, więc dobra, spoko. Mamy już prawie trzy tysiące monet, dobra, bardzo fajnie.
Więc zaraz będę mógł sobie odblokować kolejną krainę, zapewne, ale nie wiem. Dobra, więc rozwalamy sobie to i uwaga, dobra, mamy tutaj kolejny sejfik, dobra, uwaga, cyk, rozwalamy sobie to. Dobra, cyk, dostaję, jeszcze dwa H P ma, dobra i cyk. I mamy tutaj kolejną czapkę, wow, dobra, zobaczmy. W tym czasie sobie rozwalmy to, on jest, ten sejfik jest taki pośredni, taki, takiej średniej wielkości. Zobaczmy, co my tutaj mamy, okej, mamy dwie rzeczy, aha, czyli możemy trzy czapki maksymalnie mieć na sobie. Czyli ja mam jakby dwie, no dobra, spoko. Okej, rozwalam sobie dalej i mamy już, jak widzicie, połowę e, tej krainy kolejnej. Jak widzicie, mam już ponad połowę w sumie, bo trzeba dziesięć tysięcy monet, a ja mam tutaj ponad pięć tysięcy. Dobra, rozwalam sobie ten safe i w ogóle mam odblokowany ten prezencik za czas grania. Więc słuchajcie, e, zbieram sobie teraz monetki i dobra, e, może nie chcę już tutaj, mm, ja już będę rozwalał to w tym czasie, a teraz sobie lecimy po te monetki, znaczy po prezencik. Więc uwaga, klikam i uwaga, zobaczmy, co my tutaj mamy. Wow, ile tutaj rzeczy dostałem, dobra, bardzo fajnie, fajna animacja, tutaj mamy jakieś w ogóle konfetti. Co ja odblokowałem? Coś tam mi się chyba pokazało, że odblokowałem, ale nie wiem, nie przeczytałem tego. Ale chyba coś odblokowałem, tylko nie wiem co. Eee, czy ja odblokowałem coś tu? Nie, no nie, w ogóle ile tutaj mamy tych krain, zobaczcie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście krain tutaj mamy. Dobra, tutaj mamy jakiś prezencik, dobra, zobaczymy, co z tego prezenciku wypadnie. Dobra, tutaj jakiś, jak inny gracz zleciał do mnie i mamy tutaj czapkę Dino. Ale fajna czapa. Dobra, ale fajnie to wygląda, <laughs> jak to wygląda, kozacko. Śmiesznie to wygląda. Dobra, rozwalamy sobie to i jak widzicie, już bardzo mało mi brakuje do dziesięciu tysięcy. No nawet już teraz nic nie brakuje do dziesięciu tysięcy i mamy tutaj kolejną czapeczkę. Ale teraz fajne czapki tutaj są, ekwipuję sobie to oczywiście. E, aha, bo muszę to zdjąć, unequip i teraz to equip, dobra. Ale teraz fajnie, dobra, i te czapki się łączą, zwróćcie uwagę, teraz mamy takie, tutaj mamy taki wieniec i dino. Dobra, więc słuchajcie, podbijamy sobie tutaj i teraz tak, e, tak, chcemy to kupić, więc kupujemy, no i bardzo fajnie, mamy tutaj kolejną krainę i co my tutaj mamy? Tutaj nam pokazuje, żebyśmy polecieli sobie tutaj. No to zobaczmy, tutaj mamy jakieś fuzowanie e, petów, więc zobaczmy. E, okej, tutaj mamy w ogóle jakieś potki, co tutaj się dzieje? E, tutaj mamy coś takiego... Yy, Okej, nie wiem do końca, do czego to służy, ale chyba to mam teraz w tym momencie wybrane. Nie, teraz już tego w ogóle nie mam. Co się z tym stało? Yy, dobra, nie wiem, może, może ja w tym momencie już to używam. Nie wiem, do czego to służy, ale dobra, rozwalam sobie prezencik, dobra, rozwalam sobie prezencik, uwaga, dobra, cyk, na nowej krainie rozwalamy pierwszą rzecz, zobaczymy, jaka jest różnica pomiędzy tamtą krainą, a pomiędzy tą. Tylko słuchajcie, e, ja tutaj mam dosyć słaby damage, więc ja sobie, dobra, rozwalmy sobie może nie prezencik, bo to dosyć długo będzie trwało, rozwalę sobie to, słuchajcie. I zaraz sobie muszę ulepszyć damage, żeby miał tutaj jeszcze większy damage. Bo teraz mam podwójny damage, a przydałby się jeszcze większy. W ogóle tutaj ten ziomek, co ma jakieś statki kosmiczne takie malutkie obok siebie. No, ciekawe. I tutaj mamy jeszcze czapeczkę takiej tutaj czarownicy, takiej wiedźmy. Dobra, ja bym sobie, słuchajcie, teraz poszedł ym, na Ym, dobra, wyekwipujmy sobie to, to sobie unequip i teraz sobie ekwipujemy to, dobra, cyk. I teraz idę sobie, słuchajcie, tutaj na spawn, na pierwszą tą całą e, tutaj właśnie e, krainę. I teraz sobie ulepszam, słuchajcie, damage. Aha, bo to trzeba dwadzieścia pięć tysięcy aż. No to trochę dużo, trochę dużo jak na mnie, jak na to, że dopiero zaczynam grać w tą grę, to dosyć dużo tych monet tutaj. E, dobra, tutaj mamy w ogóle jakiś safe, którego jeszcze nie rozwalałem, ale dobra, tutaj mamy teraz spoko damage, bo te czapki w ogóle, co dają te czapki? One dają damage, czy co one dają? Mm, Tak, one dają damage. Dobra, czyli one dają damage, czyli więcej tutaj obrażeń zadajemy, więc dobra, spoko. E, Na razie myślę, że najbardziej opłacalne dla mnie jest i tak zbieranie chyba monet na tej krainie, bo na tamtą krainę jestem chyba jeszcze za słaby z tego, co widzę. Okej, teraz mamy w ogóle e, mieczyk. To już nie jest czapka, tylko to jest mieczyk, więc ekwipujemy sobie to. Tylko muszę to zdjąć, no to zdejmij sobie, zdejmijmy sobie tego e, dino. Szkoda, bo on dosyć śmiesznie wygląda. Dobra, ekwipujemy sobie to i teraz jak to wygląda? E, aha, to też jest w, na głowie. Wszystko jest na głowę, no to ciekawe, że tutaj wszystko się nakłada na głowę, nawet miecz. No dobra, no to zobaczymy tutaj. Dobra, mamy tutaj coraz lepszy damage. Dobra, rozwalamy sobie to w tym momencie. Dobra, cyk. Y, Tak dziesięć tysięcy monet jakbym zebrał sobie jeszcze raz, to by było spoko, bo dziesięć tysięcy monet to już y, dosyć spoko liczba. Y, Dobra, rozwalam sobie to, czy w ogóle to ma tyle samo damage'a? Na przykład ten sejfik miał sto siedemdziesiąt siedem, y, w sensie H P, sto siedemdziesiąt siedem H P. Tutaj mamy kolejną czapeczkę, dosyć dużo tych czapek tutaj już odblokowałem, dobra. Y, A ten ma czterdzieści trzy, dobra, no to jednak te sejfy są słabsze, ale teraz te sejfy są w ogóle na hita. O, ale teraz będę już to szybko zbierał. Zwróćcie uwagę, że teraz jak już mam te lepsze czapki, to teraz mi to mega szybko idzie. Zwróćcie uwagę, tutaj mam w ogóle jakieś teraz skrzydła. No w tym momencie dopiero się tak naprawdę, jak widzicie, rozkręcam, więc słuchajcie, teraz to dopiero się zaczyna, teraz to dopiero się zaczyna porządna gra. Rozwalamy sobie to, e, ekwipuję sobie tutaj jak najlepsze rzeczy, co my tutaj mamy? E, zdejmijmy sobie to, e, unequip, ekwipujemy sobie to, equip, dobra, i teraz sobie zdejmijmy na przykład to, cyk, zakładam sobie to, no i zwróćcie uwagę, teraz bardzo fajnie to wygląda, bardzo szybko teraz mi to idzie. No ale słuchajcie, ja już sobie tutaj y, mam, widzicie, tych rzeczy dosyć sporo, więc ja już jestem zadowolony. A więc słuchajcie, myślę, że w dzisiejszym odcinku to już było na tyle, także zostawcie łapkę w górę i suba. No i słuchajcie, ja już nie przeżyłem tego filmu, także no tak to właśnie tutaj wyglądało, więc trzymajcie się, no i cześć!